Dzisiaj pokażę wam, jak kręcić piłką na jednym palcu. Na początku ćwiczyłem przede wszystkim intuicyjnie, ale dalej nie byłem w stanie utrzymać piłki na ręce, więc po dwudziestu minutach praktyki i odrobinie teorii zdałem sobie sprawę z ustawienia piłki. O wiele lepiej skręcić piłką na dole, gdzie wszystkie linie spotykają się w jednym miejscu. Dzięki temu cała rotacja wygląda lepiej i ustawia nasz palec w odpowiednim punkcie. Piłka im szybciej wiruje, tym bardziej jest stabilna, ale przez to, że robiłem to intuicyjnie, kręciła się tylko przez kilka sekund, zanim spadła. Więc wypróbowałem technikę, w której musisz podnieść piłkę jedną ręką i umieścić drugą rękę na boku. Następnie wyrzucić ją z rąk, dotykając piłki małym palcem z jednej ręki i kciukiem z drugiej. Możesz wtedy sprawić, że piłka zacznie wirować w powietrzu. Ważne, aby przykładać do tego jednakową siłę na każdy bok, aby nie wyrzucić piłki do przodu ani do siebie. Gdy piłka już będzie w powietrzu, łapiemy ją palcem wskazującym naszej głównej ręki. I pomimo, że czasami utrzymywałem naprawdę dobry czas, to dalej nie miałem w zasadzie żadnej kontroli nad piłką i zdałem sobie sprawę, że im bliżej trzymasz ręce, tym łatwiej będzie ci ją złapać. Teraz wiemy, że wirujące szybko przedmioty są o wiele bardziej stabilne, więc jeśli piłka szybko kręci się na palcu, łatwiej nam będzie utrzymać pozycję, ale jeśli piłka zacznie zwalniać, będzie bardziej prawdopodobne, że spadnie. Po kilkudziesięciu minutach robiłem postępy, ale wciąż czegoś brakowało, bo żeby utrzymać piłkę przez długi czas, musisz w nią uderzać. Miałem na myśli uderzanie w bok piłki, gdy się obraca, by zwiększyć jej szybkość. Jeśli uderzysz zbyt mocno, piłka spadnie, ale jeśli uderzysz niewystarczająco, nie zwiększysz prędkości obrotu, więc do dzieła. Trochę czasu zabrało mi nabranie pewności siebie w tym ruchu, bo na początku po każdym uderzeniu piłka mi spadała, więc próbowałem w kółko i w końcu widziałem dobry efekt, ale od ciągłego próbowania mój palec po prostu zmarł, więc wracam do was za kilka godzin. Teraz było znacznie lepiej, piłka obracała się szybciej, ale dalej tak naprawdę biegałem za piłką, by nie stracić nad nią kontroli, więc zacząłem skupiać się na lekkim poruszaniu palcem wskazującym, aby utrzymać piłkę w tej samej pozycji. Utrzymywałem piłkę w ciągłym pionie, przez co nie traciła równowagi, ale nadal moja technika uderzania w piłkę była bardzo zła. Celem w tym filmie jest obracanie piłką przez piętnaście sekund, ale początkowo nie mogłem nawet zbliżyć się do tego wyniku, więc w tym momencie musiałem poprawić swoją technikę uderzania. W końcu zdałem sobie sprawę, że uderzam piłkę w złym momencie i ze złą siłą, więc zacząłem zwiększać szybkość uderzeń i tylko lekko dotykać piłkę, a wyniki same się pokazały. Po pewnym czasie nauczyłem się prawidłowego ruchu i w zasadzie musimy tylko lekko palcami dotykać piłki zamiast uderzać. W końcu byłem coraz bliżej i po czterech godzinach i dziesięciu minutach treningu udało mi się zakręcić piłką przez około dwadzieścia sekund. Im bardziej się starasz, tym łatwiej ci będzie utrzymać piłkę na palcu. A jeśli chcesz wiedzieć, co u mnie, wbij na mojego Instagrama i do zobaczenia w następnym filmie.